O najpiękniejszy z dwunastu miesięcy, koronowany królu wśród dwunastu władców czasu, najhojniejszy w złocie i purpurze, dlaczego kończysz się tak szybko? Dlaczego gasisz swe światło tak prędko, jak znikający sen o świcie, pozostawiając tęsknotę w chłodnej przestrzeni? Dlaczego przychodzisz tak późno? Dlaczego zbliżasz się niespiesznie, jak długo wyczekiwany cień, który kroczy za słońcem, przynosząc ukojenie w jesiennym westchnieniu? Kiedy trwasz, jesteś najpiękniejszy, rozkwitasz jak złoty płomień wśród dni szarych, najpiękniejszy w swym królewskim blasku. Uwielbiam twe rześkie, mroźne powietrze w nozdrzach. Gdy słońce nadal ciepłem pieści skórę, tańczące jak ostry kryształ, budząc w sercu spokój. Kocham twe niebo granatowe, jak przed burzą, ciężkie od tajemnic, które kryją się w ciszy, nim wiatr ożywi przestrzeń. Kocham każdą twoją ciemną chmurę, złowrogą niczym tsunami, ale w zawieszeniu zastygłą, jakby w medytacji. I twe drzewa przystrojone w liście kolorowe, jak we wspaniałe klejnoty, korony Matki Ziemi, tańczące w rytmie wiatru, malujące pejzaże dusz, a nawet twój wiatr jesienny targający włosy, jak nieustanny artysta, rzeźbiący w powietrzu dzikie uniesienia, przynoszący ze sobą szepty dawnych dni. Październiku mój ojczysty, wplatający w dni mądrość i melancholię słoneczno-deszczowy, jak poezja, w której promienie tańczą z kroplami, malując niebo w niezwykłych odcieniach radości i tęsknoty, w Polsce wyjątkowy, jak skarb ukryty w sercu ziemi, wieszczący nowe początki, niosący magię przemian, jedyny mój, dający tyle uniesień. Otwierasz bramy marzeń i malujesz duszę melancholijną, energetyczny, jak zorza smutku spleciona z euforią, niczym wygasły wulkan żywiołów zaspanych, ziewających leniwie, przeciągających się od niechcenia. Jak dobrze, że jesteś, kocham cię i doceniam. Niby jeszcze nie listopad, ale też już nie wrzesień, jak zawieszony w czasoprzestrzeni sen jesienny.
Dni zlewające się w różne odcienie nostalgii. Kocham czekać na ciebie, jak poranna rosa na pierwszy promień słońca, opleciona pajęczyną złudzeń. Kocham się doczekać, jak drzewa w mroźny poranek czekają na ciepło, gdy każdy moment przynosi obietnicę, a czas staje się przyjacielem w milczeniu. Choć niełatwo pozostałe miesiące przeczekać, jesteś wart cierpliwości, jak diament ukryty, który w blasku życia zabłyśnie. Wart oczekiwania każdej wspólnej chwili. Mój rowerowy miesiącu, utul mnie październikowym szalem. Spacerowa duszo księżyca w pełni. Październikowe słońce, październikowe pola, październikowe lasy, łąki i jeziora. Dla was uwielbia was, uwielbia was u jeziora. Budzić się o świcie, choć we mgłach zatopione, me zrujnowane życie. O najpiękniejszy z dwunastu miesięcy, koronowany królu wśród dwunastu władców czasu, najhojniejszy w złocie i purpurze, dziękuję ci za wszystko. Dziękuję ci, październiku, za twoje skrzynie leśne, pełne złota i klejnotów w barwach ziemi, ognia i słońca. Dęby, sosny, klony, brzozy, jarzębiny, dzikie róże, mimozy, muchomory, kanie. Za trawy jasne, miękkie jak delikatne obietnice nowych ścieżek, puszyste ich nasionka rozpieszczające dusze, tańczące w rozproszeniu, niosące obietnice nowych światów, za radosne skoki saren wśród opadłych liści, za ślady dzików wyryte w błotnistych głębinach, za jeże otulone kołderką jesieni, za stada ogromnych, dostojnych jeleni, za wiewiórki wiglarne, żołędzie i szyszki, kasztany, orzechy, szumiące strumyki, za smak jesiennych jabłek i gruszek łaskotanych słońcem, za wędrówki ptaków tkających nowe szlaki. Dziękuję za każdą chwilę. Twoje dary uczą pokory i wdzięczności. O najpiękniejszy z dwunastu miesięcy, koronowany.
Twoje dary uczą pokory i wdzięczności. O najpiękniejszy z dwunastu miesięcy koronowany. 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 O najpiękniejszy z dwunastu miesięcy koronowany, koronowany. O najpiękniejszy z dwunastu władców czasu, najhojniejszy w złocie i purpurze. Zostań ze mną na zawsze, ja przeminę jak mgła poranna, ty powrócisz. Szeptaj nasze wspomnienia wśród opadłych liści. Wspomnij mnie czasem w delikatnym szumie wiatru, błysku kropli rosy w leśnej pajęczynie, oceanie kałuży, zabłoconych szatach. Pamiętaj wiecznie, jak gwiazdy w nocnym niebie, które choć gasną, wciąż tkwią w sercu wszechświata. Październiku mój.